Wystawa pięćset osiemdziesiąt sześć dni stanu wojennego zaprojektowana w formie kalendarza ukazuje w układzie chronologicznym najważniejsze wydarzenia i zjawiska jednego z najdramatyczniejszych okresów najnowszej historii Polski.
Tą wystawę udało się zorganizować oczywiście przy współpracy z oddziałem łódzkim Instytutu Pamięci Narodowej, natomiast my jako projekt Grocholice Łączymy Pokolenia wspólnie ze starostwem chcieliśmy oddać hołd tym, którzy walczyli z reżimem komunistycznym i tym, którzy w stanie wojennym ponosili swoją ofiarę. Chcemy przybliżyć historię stanu wojennego mieszkańcom Bełchatowa i powiatu bełchatowskiego. Cieszy mnie niezmiernie fakt, iż udało się tą dużą wystawę plenerową tutaj do Bełchatowa ściągnąć i możemy ją zaprezentować naprawdę szerokiej publiczności, bo widzimy, że ludzie, którzy tutaj odwiedzają urzędy w centrum Bełchatowa, co chwila zatrzymują się przy tych panelach i czytają informacje, które ta wystawa zawiera.
Inauguracja tej wystawy miała miejsce pięć lat temu, na trzydziestolecie wprowadzenia stanu wojennego. Jak Państwo widzicie, wystawa stylizowana jest na kalendarz taki starego typu z wydzieranymi kartkami. Opisuje w sposób kronikarski przebieg najważniejszych wydarzeń z pięciuset osiemdziesięciu sześciu dni trwania stanu wojennego między trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku a dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Pokazuje ona stan wojenny poprzez pryzmat ludzkich dramatów, ale również i akcji ogólnopolskich związanych chociażby z demonstracjami, z walkami ulicznymi w czasie, w czasie obchodzenia uroczystości w trakcie właśnie trwania stanu wojennego. Pokazuje te dramaty też indywidualne, losy osób uwięzionych, osób, przebieg rozpraw w sądach doraźnych, przed sądami doraźnymi, internowania. Także jest to, jest to też przedstawienie tego, tej sytuacji, w jakiej Polska znajdowała się w czasach realnego socjalizmu po wprowadzeniu, wprowadzeniu stanu wojennego.
Wystawę można oglądać do dwudziestego grudnia przed siedzibą Starostwa Powiatowego w Bełchatowie przy ulicy Pabianickiej.